Cześć! W dzisiejszym odcineczku będzie solóweczka demona, więc oglądajcie i podziwiajcie, czy Laurita wyszło, czy nie. Teraz idziemy właśnie, jesteśmy w drodze do demona. Ostatnio odkryłem tą miejscówkę na live'ie, bo nie wiedziałem, że to akurat w tym miejscu jest demon, bo myślałem, że gdzie indziej tam wyżej jeszcze były te bokridery, ale to jednak tutaj jest demonik, fajnie. O, teraz Nick Mareskion i Bokrider, solóweczka. Pięknie lecimy z nimi, już został jeden powalony, teraz następny i nara, i dedzik. I teraz idziemy dalej. Już walczyć z mocniejszymi koksikami. Kogo my tutaj mamy? No, mówią, że bez tarczy chodź, wal z łuku. I co, i bym tak zblokał tych dwóch wtedy? W życiu bym ich nie zblokał. By mi walili, a walili, a tak? Na lajciku sobie ich biorę. Z największego wysiłku. Dwa niktmary naraz, no to jest dopiero koks. Skill robi swoje, ale lecimy dalej. Tego uwięzili w więzieniu, to jest dalej. O, Plagły Schmidt, no ten to też jest koksik, on ma bardzo dużo H P. Wali może podobnie jak demon, no troszeczkę słabiej jak demon. No ale ma dużo bardzo H P. Wali się go i wali, a jeszcze później ucieka. Ciemnota. To jest najgorsze. Ale kolejna solóweczka, widzicie? Ładnie idzie, zaraz zostanie powalony. No i już potem będzie wiadomo kto. Król demon. Już tak długo wyczekiwana solóweczka. Przeze mnie, przez was. Dlatego zobaczymy, czy coś wyjdzie, czy będzie dedzik. Jak dedzik, to blessy spadnę i będę musiał od nowa kupywać wszystkie blessy. Szkoda hajsu. Yeah. Dobra, lecimy. Demon. Demon. Ale, ale walka, ja dziękuję. Ale szybko się leczę, dobry refleks mam, patrzcie. Cały czas jestem jeszcze na zielonym, jeszcze nie było, żebym był na żółtym chociaż raz. To jest dopiero refleks, widzicie? No, myślałem, że te demony mocniej sadzą, ale zobaczcie, kurde, jak pięknie idzie. Wow! O, zaraz many zabraknie. Trzeba iść na górę zmanasować trochę. Bo ten demon trochę mi manę pożarł. Na żółtym już jest. Pięknie. A z łuku jakbym go walił, to przecież mocniej by mnie trafił. Mocniejsze kombo by szło. Dlatego ja z łukiem mi się nie chce. O, ale tak zobaczcie. I teraz demon zostanie pokonany, tak myślę. No, trochę mocniej jak Plagły Schmidt wali demon. No ale myślałem, że jest silniejszy, tak jak pisało na Tibia Wiki, a tu patrzcie, kurde, już jest na redzie. O, ostatni hit i pięknie, i moje pierwsze solo demona. Gzy, dzięki, dzięki. Wiem, jestem koks. No ale to widzicie. Dobry level, dobre skille. Haha, haha. Wreszcie koks, koks, tak. Pięknie. No i solóweczka udana. I teraz będziemy sobie wracać. O, znowu dwa nichtmare. Teraz to już jak demona pokonałem, to Plus sto do szczęścia to nie padnę na, na niczym teraz. Teraz jestem koksem, tylko Fera, Ferambas albo Orszabal. I koniec. I oczywiście z gwiazdek. Bo z łuku to nie. Chociaż z łuku też będę odcinki, jak strzelam, żeby nie było, że nie umiem z łuku strzelać. Mam tyle dysta, że też potrafię, no. No ale widzicie, ładnie, idzie ładnie, no. Moja pierwsza solo, jestem zadowolony. Dziś jak nagrywam ten odcinek, to jest piątek. Więc trzeba jakoś taterkę machnąć. A wy go oglądacie, to co może być? Poniedziałek. No. Bo wy nie machniecie taterki do obiadu. A, trudno. No i widzicie. I wreszcie mi się udało. Teraz mogę sobie spokojnie wrócić. O, tam szkoda, że nie mogę wejść. O, towarków trochę pochował, a bierzemy. Można oselować to przecież, ja nie wiem. Chowaję towarki, to dla mnie, po co je chować? Będę miał więcej hajsu, waścik się zwróci z demona. No dobra, trzymajcie się, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Cześć! Miłego dnia!